Cześć, jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z wirtualnej rzeczywistości i dzisiaj jesteśmy w grze House Flipper. Twórcy dali mi dostęp wcześniej do gry, gra wychodzi dokładnie za miesiąc, ale już teraz mogę sobie zagrać, mogę wyremontować mój dom. Pomyślałam sobie, że kiedyś nagrywałam House Flipper, jeden odcinek co prawda, aczkolwiek spodobał Wam się, więc jeśli dzisiejszy Wam się spodoba, koniecznie zostawiajcie łapki w górę. To może i Wam wystrzelą lasery z palców. Dajcie znać, czy zadziałało. A ja przechodzę do mojego nowo kupionego domu. Mój pierwszy dom. Mogę teraz wejść do środka. Drzwi trochę nie współpracują. O matko! Na zdjęciach w internecie ten dom wyglądał o wiele lepiej. Myślę, że najwyższa pora zabrać się za sprzątanie. To będzie moje pierwsze zadanie na teraz. Uuu! Śmieci aż się ekscytują na to, że wiecie, że zamierzam je posprzątać. Mamy tutaj taki specjalny chwytak do śmieci, który magicznie wszystkie śmieci znika, więc spróbujmy każdy z tych śmieci pozbierać. Podejrzewam, że będzie tutaj trochę gimnastyki w tej grze. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Nawet skórki od banana poprzedni właściciel zostawił. To już jest trochę przesada. Mógł sobie, wiecie, chociaż trochę ogarnąć. No ale przynajmniej pozbierał śmieci. Nie to, że wiecie, że wszystko leży porozrzucane. O matko, za lodówką mamy trochę szkła. Tym też musimy się oczywiście szybciuteńko zająć. I chyba został mi ostatni worek. Jest tutaj, dobra, złapany. Zajrzyjmy do szafek, czy coś się kryje w szafkach. Okej, tutaj powinien być śmietnik, nie ma nic. Mamy fajną półeczkę cargo. Dobra, myślę, że tutaj jest całkiem, całkiem posprzątane, więc przynajmniej tyle, że właściciel poprzedni opróżnił sobie szafki. No, chyba wszystkie puste. W takim razie dobrze byłoby jeszcze zobaczyć, jak wygląda łazienka. Proszę, powiedzcie, że jest piękna i czysta, dobra? Drzwi się otwierają w tę stronę, dobra. Okej, mogę otwierać w obie strony drzwi. O matko! Wygląda paskudnie, ale dobra, na szczęście mam idealne narzędzie do tego, żeby to wszystko posprzątać. Halo, śmieciu? Ten śmieć jest jakiś oporny. Okej, dobra. Nie denerwujcie się, wszystkie te śmieci zaraz posprzątamy. O kurczę, chyba nie mam sedesu nawet. To jest dość duży problem, ponieważ myślałam, że chociaż sedes tutaj będzie. Przynajmniej jest prysznic i to całkiem naprawdę wygląda na nowy. Światło też jest całkiem okej. Dobra, w takim razie chyba usiądę sobie wygodnie na mojej kanapie. Przynajmniej spróbuję. I najwyższa pora zrobić zamówienie. Mam tutaj specjalny zegarek. Możemy zajrzeć do sklepu. Mam nadzieję tylko, że mam jakieś pieniądze. O, mam 1000 dolarków. Dobrze, bardzo dobrze. W takim razie zobaczmy, czy ja mogę to przesunąć. Nie, niekoniecznie. Gdzie jest kategoria z meblami łazienkowymi? Przejrzałam wszystkie kategorie i jest taki problem, że w sumie nie znalazłam tutaj toalety, ale kategorii jest naprawdę sporo i myślę, że one się przydadzą w przyszłości. Na razie chyba nie mam za bardzo narzędzi i chyba wypadałoby zarobić trochę pieniędzy, więc może, wiecie, jako że jestem osobą, która zajmuje się remontami, to może uda mi się wyremontować komuś dom i tym samym, dzięki temu, Zarobić trochę kasy. Tutaj mamy kategorię zleceń i tutaj jest zlecenie kryzys twórczy. Trochę wstyd mi o to prosić, ale potrzebuję pomocy ze sprzątaniem. Dobra, wiecie co? Myślę, że możemy zabierać się do pracy. Zobaczymy, jak wygląda ten dom. Mam nadzieję, że lepiej niż mój.
I believe this is your first job.
Ej, tu jest naprawdę ładne miejsce. W ogóle jaka ładna okolica.
Teleport to a quest area to view your task.
Tutaj mamy, na tej ręce wyświetlają mi się zadania. Nie wiem, czy mogę je ukryć. Mogę je ukryć, okej. W takim razie musimy wejść do obszaru zadań. Musimy najpierw otworzyć kluczem drzwi. Okej, to wcale nie jest takie skomplikowane. Dobra, jesteśmy na miejscu.
You can press the green button located on one of your watches to display.
Bardzo fajna wyspa, podoba mi się, chciałabym mieć taką u siebie. Naszym zadaniem jest pozbycie się 29 śmieci. Myślę, że to możemy sobie ukryć. Myślę, że możemy sobie wziąć moje narzędzie i zacząć sprzątać. Ciekawe, czy mogę zjeść tą czekoladę.
You can complete any job when you do at least 70% of the required tasks, but you can try to get everything done and hit that 100% mark.
O! To nie miało tak być. Okej. Na szczęście wszystko wraca do swojego miejsca. Tutaj nie przejmujcie się tym głosem.
Your performance will affect the amount of skill points that you receive after each job.
Troszeczkę tutaj gada samouczek. Ale dobra, myślę, że w takim razie, skoro nie mogę tego zebrać... Ej, nie mogę zjeść tej czekolady i nie mogę nic z nią zrobić? W sensie nie jest śmieciem. Ale dobra, wiecie co? W takim razie zabierajmy się za sprzątanie śmieci. Widzę, co tutaj jest śmieciami. No i tak jak w moim domu, te śmieci również mają tendencję do uciekania, ale absolutnie się tym nie przejmujemy. To jest... Co to jest? Czy to jest zupka chińska? Ciekawe, czy mogę schować sobie do kieszeni na później, ale chyba nie powinnam tego robić. Wiecie, to moje pierwsze zlecenie. Ułóżmy ładnie kwiatuszek tutaj. Okej, pięknie. Zbieramy ogryzki. Czy w szafkach też jest bałagan? Ups! Okej, nie chciałam tego zrobić. W szafkach jest bardzo czysto. Widzę, że mają tutaj niezłe wyposażenie. Same fast foody. Tu jest pusto. Dobra, okej, zrzuciłam to. W takim razie zabieramy się za sprzątanie pozostałych śmieci. Już się nie zajmuję grzebaniem. Chyba że wiecie, że gotuję jakiś obiad w piekarniku. Nie, niestety nie. Ej, mogę zebrać jajko tym z moim dziwnym urządzeniem, a nie mogę zebrać śmieci. Ten śmieć jest jakiś taki oporny, kolejny się trafił oporny. Dobra, może nie będę musiała go zbierać. Zajrzyjmy do lodówki jeszcze. Okej, lodówka puściuteńka. Ktoś tu w ogóle mieszka? To znaczy, widzę, że są śmieci, ale nie widzę, żeby w ogóle, wiecie, były ślady, że ktoś tutaj rzeczywiście gotuje. O nie, rękę straciłam. Straciłam rękę. Wszystko pod kontrolą. Dobra, Agu, nie wariuj. Tutaj oczywiście butelki po winie. Ktoś miał tutaj ciekawe seanse filmowe. O matko, tu jest naprawdę bałagan. Mam nadzieję, że nie będę musiała układać tych książek. Dobra, jeszcze trochę śmieci. Czy to są śmieci? Chyba nie. To są chyba przygotowane rzeczy do kolejnego seansu. A, czekajcie, bo tutaj widzę jeszcze. Pod telewizorem jeszcze trochę ich się chowa. Pod łóżkiem. Pod łóżkiem oczywiście butelki. Ja myślę, że ktoś tutaj ma problem Z alkoholem. Zdecydowanie chyba tak to wygląda. Dobra, spróbujmy jeszcze zajrzeć tutaj. O, jeszcze jedna butelka, dobra. To już chyba mamy zrealizowane zadanie. Spróbuję odłożyć i zobaczyć. 30 na 35. Czy w trakcie nie zwiększyła mi się liczba śmieci, które muszę zebrać? Zajrzyjmy pod łóżko. O proszę, tu się schowały śmieci. Dobrze, że jestem super silna i mogę podnieść łóżko niezależnie od tego, gdzie, wiecie, gdzie są ściany. Dobra, i zobaczcie, jak ładnie odłożyłam. Cudownie. Może w takim razie muszę pozaglądać jeszcze pod inne meble. Tutaj jest czysto. O! A, przygniotła mnie szafa! Dobra, słuchajcie, mamy problem, bo szafa trochę się przewróciła. Ale nie panikujmy. Może muszę stanąć kawałeczek od boku, wiecie, będzie mi trochę łatwiej ją podnieść. Szafo, ustaw się na miejsce. No nie, szafa zdecydowała, że zostanie tak. Może właściciel nie zauważy. A tu są jeszcze ogryzki. Pozbyłam się wszystkich śmieci. Zadanie zrealizowane. Tu się cwane schowały. Uznajmy, że ta szafa była tutaj w takiej pozycji, w jakiej zostawiłam ją teraz. Spróbujmy zebrać tego opornego śmiecia, który chyba trochę się zbagował, dlatego nie mogłam go podnieść i dalej jest zbagowany. Dobra, to się zdarza. Słuchajcie, gra oficjalnie jeszcze nie wyszła, więc możliwe, że po prostu to będzie naprawione do momentu pełnego wydania. W każdym razie, tutaj mamy parę papierków. O, ktoś chyba bawił się w pisarza podczas posiedzeń, długich posiedzeń, gdzie przemyśliwał, nie ma chyba takiego słowa, Agu, gdzie zastanawiał się nad swoim życiem. Czy to jest ser? Nie wiem, czy chcę go dotykać, ale to jest chyba ser. Dobra, dotknęłam go i tu też jest chyba ser. No dobra, czuję, że właściciel musi być bardzo interesującą osobą. Podobno tu są jeszcze śmieci, ale ja żadnych nie widzę. O, spuściłam wodę. Nie sądziłam, że mogę to zrobić, ale jednak mogę. Mam problem z tym serem. Widzicie, mogę podnieść toaletę, mogę nacisnąć spłuczkę, ale nie mogę go sprzątnąć i nie wiem, czy to jest jakiś problem techniczny, czy po prostu ja jestem jakaś nie do końca sprawna. Chyba że za sedesem jeszcze się kryją jakieś śmieci. Muszę tam zajrzeć. No nie. Chyba że musimy sprzątnąć tą starą, zużytą szczoteczkę. Ciekawe, czy mogę ją wziąć? Umyłam zęby czyjąś szczoteczką. To chyba nie była dobra decyzja. Dobra, nieważne. A może za prysznicem się coś schowało? Nie, wygląda na to, że to nie jest to miejsce. Ale słuchajcie, skoro mogę podnieść prysznic i trochę go przestawiłam prawdopodobnie, a może on tak stał? Tak mi się wydaje. To może mogę też kibelek. No właśnie, i teraz ten ser powinien... Udało się. Czyli wystarczyło przestawić kibelek i tym samym udało się posprzątać łazienkę. Wydaje mi się, że to już wszystko. Tak, łazienka posprzątana. Chyba nie zauważyłam tych wszystkich butelek, które się tu znajdują. Także dlatego cały czas miałam niezrealizowane zadanie. Chce ktoś może tosty?
W sumie przydałby się jeszcze nóż, żeby pokroić ten chleb. Czy tutaj mamy jeszcze na półkach jakieś śmieci? To jest pytanie. A może możemy ponieść Nie, tutaj za półeczką nic nie ma. Wiecie co? Ponieważ ten worek się zbagował, uznajmy, że zadanie jest wykonane. Nie będę z nim walczyła, chociaż próbowałam. Przyznam szczerze, że chwilę mi to zajęło.
You have finished your first job.
I udało nam się zrealizować pierwszego klienta.
The next one is already waiting for you. Check it out in the Jobs tab on your tablet.
Doskonale. W takim razie idę zobaczyć kolejne zlecenia od razu. Co my tu mamy? Koci pogromca doniczek. Kryzys twórczy, zostało mi 2%. Spróbuję później do tego wrócić. Może, wiecie, może worek się odbaguje. W każdym razie zabieramy się do pracy z kolejnym zleceniem. Prawdopodobnie odblokujemy tutaj nowe urządzenie. Okej!
Any dirt can be removed with a brush and a bit of cleaning spray.
Super, mamy usuwanie tłuszczu, mamy spray, który możemy psikać niegrzeczne dzieci, a psik, psik. W sumie na lampę nie powinnam psikać. I mamy gąbkę. Super! I mamy trochę tutaj bałaganu. Chyba będzie trzeba... A, słuchajcie, tutaj ktoś ma chyba zwierzątko, które jest trochę niesforne. Spróbujmy... Ups, okej, odłożyłam. Spróbujmy złapać kwiatka. Gdzie ten kwiatek mógł stać?
A mug can be very helpful in watering plants.
Na półkę?
Just go to the nearest sink, turn on the tap, and pour some water into the mug.
A, czyli muszę używać kubków do podlewania tych kwiatów. O, w sumie ten kubek ma już w sobie wodę, więc udajmy się tutaj. Podlejmy go? Okej, chyba trochę muszę najpierw postawić... Dobra, to odłóżmy, to się przyda na później. Musimy najpierw poprawić doniczkę, super. I może teraz jak podejdziemy do tego kwiatka i nalejemy tutaj... O, super, odzyskał zieleń. To się dzieje natychmiastowo, doskonale. W takim razie idziemy po więcej wody. Odstawmy puste naczynie, może z czajnika nalejemy? W czajniku wody ewidentnie nie ma, to jest jakaś oszukiwana woda. Dobra, weźmy filiżankę. Mamy tutaj kolejnego kwiatka, który wymaga podlania. Kaktus myślę, że sobie poradzi bez wody, ale ten kwiatek zdecydowanie potrzebuje ratunku. Spróbujmy go tu postawić pięknie, idealnie. I teraz tak, o widzę, mamy tutaj zdjęcie kota. Czy to ten kot tutaj na bałaganiu aż tak bardzo? Prawdopodobne jest, że tak. Dobra, musimy jeszcze zebrać gdzieś tego kaktusa i znaleźć do niego idealne miejsce. Myślę, że może być tutaj na półeczce. Okej, mieści się, mieści się, więc jest dobrze. I pozostaje mi podlać jeden kwiat. I teraz musimy znaleźć sposób na podlanie tego kwiatka, tylko mam trochę <laughs> problemy z odkręceniem wody. Może tym razem się uda? Okej, udało się, super! W ogóle woda się napuszcza do zlewu. Ciekawe, czy jestem w stanie zalać to mieszkanie. Dobra, zakręćmy wodę. Jakbym tak zatkała, chyba niekoniecznie mogę, ale okej. Nie o to mi chodzi, żeby zalać tutaj to mieszkanie. Chodzi mi o to, żeby podlać kwiaty, żeby posprzątać po tym wstrętnym kocie. Okej, kwiat odżył, super. Odłóżmy sobie kubeczek tutaj. Zajrzyjmy do innych pokoików, zobaczymy, czy tutaj też są kwiaty, które wymagają podlewania. Oczywiście, że tak. A czy mogę podlać kwiat jakby prosto ze zlewu? Uuu!
Tu chyba mieszka bardzo wysoka osoba. Tak to przynajmniej wygląda. Dobra, spróbujmy podlać kwiatka. Tak, chyba działa. Chyba działa, chyba zadziałało. Dobra, gdzie by go postawić? Może tu, gdzie stał, po prostu, Agu, nie musisz kombinować. Mamy tutaj przejście do kolejnego pokoju. Myślę, że to może być sypialnia. Nie, jednak to jest miejsce, gdzie prasuje się ubrania. Nie jest to pralnia, ale możemy tutaj przejść w takim razie do sprzątania. Spróbuję. Ciekawe, czy w ogóle ten spray działa też odżywczo na kwiaty. Bardzo interesujące, ale musimy polać tutaj, wiecie, całkiem mocno. O. I wszystko wytrzeć? Czy to nie działa? Spróbujmy jeszcze trochę wody i ścieramy. O matko, to zajmie mi całe wieki. Wybaczcie, że stałam do Was tyłem, ale nie zdawałam sobie z tego sprawy. W każdym razie plama już jest zmyta i naprawdę czyszczenie tym zajmuje wieki. Ale na szczęście łazienkę już mamy posprzątaną. Teraz pozostaje nam posprzątać w tej części domu, ponieważ tutaj było całkiem sporo tych plam. No i właśnie, myślę, że zacznijmy od psikania. Chociaż nie wiem, czy to jest akurat konieczne. Nie wygląda tak, żeby coś się działo z tymi plamami. Może ja właściwie tak naprawdę robię tylko gorzej. No ale dobra, zetrzyjmy to. Twórcy naprawdę się postarali o to, żeby zadbać o realizm tego sprzątania. Naprawdę czuję się, jakbym autentycznie ścierała jakiś zaschnięty brud, ponieważ trwa to naprawdę całe wieki. Zobaczcie, ile czasu ja tutaj macham i nic tak naprawdę się z tym praktycznie nie dzieje. Trwa to <laughs> bardzo, bardzo długo. Nawet powiedziałabym, że odrobinę za długo, biorąc pod uwagę, że granie w VR-a jest dość męczące i szczerze powiedziawszy, już się zmęczyłam. Ale okej, w końcu się udało posprzątać jedną z tych plam. W takim razie pozostaje mi jeszcze tylko kilka. Chyba spędzę tutaj cały dzień. Zdaje mi się, że jednak namoczenie tych plam troszeczkę przyspiesza sprawę. Mimo wszystko liczę na to, że w przyszłości dorobię się mopa i nie będę musiała robić takich rzeczy ręcznie, bo spędziłam jakieś 5 minut na sprzątaniu tych plam, a jeszcze nie skończyłam. Odkryłam chyba jakieś magiczne sposoby, bo teleportowałam się tutaj w to miejsce i plamy magicznie zniknęły. Została mi w takim razie tylko ta jedna ostatnia. Spryskajmy ją dobrze, żeby była, wiecie, dobrze namoczona. Może uda mi się równie szybko magicznie ją posprzątać. Mam nadzieję, że nie będę musiała tylko sprzątać naczyń tutaj. Wiecie, niby tak naprawdę część z nich to moja robota, że są na podłodze, ale chyba tego jakby umowa nie obejmowała. I ostatnie. Udało się! Udało się, posprzątałam. Powiem szczerze, że naprawdę się zgrzałam przy tym wszystkim. Aż nie czuję, że rymuję. Dobra, odłóżmy sobie te narzędzia. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj mamy do zrobienia z zadań. Podnieś. Mam jeszcze jakiegoś kwiata do podniesienia, ale jakiego? A czekajcie, bo ja chyba nie zajrzałam do tego pokoju. Ach, no właśnie. Czyli jeszcze trochę pucowania mnie czeka. Dobra, to się dobrze składa, że są tutaj jeszcze kwiaty, bo byłam ciekawa, czy ja mogę je podlewać za pomocą spryskiwacza.
To chyba nie jest spryskiwacz z wodą i nie wiem, czy powinnam tym sprayem takim, wiecie, czyszczącym podlewać kwiaty. No ale dobra, grunt, że znalazłam, zidentyfikowałam jeszcze miejsca bałaganu. W takim razie najpierw zmyję te plamy, a potem zabiorę się za podlewanie tych kwiatów. Wybaczcie, że w trakcie tego odcinka być może wypinam się w waszą stronę, ale tracę całkowicie jakby orientację w terenie, gdy gram w VR, co jest dość problematyczne, ale mam nadzieję, że jakoś mi to wybaczycie. Dobra, chyba skończyłam. Doskonale, mamy to! Słuchajcie, zgrzałam się jak nie wiadomo co. Ostatnie dwa kwiatki do podlania. Ciekawe, czy wystarczy mi jedna filiżanka. W sumie, ej, wodo, zakręć się. Zakręć się, wodo. Dobrze. Mam nadzieję, że ta woda wystarczy, żeby podlać oba te kwiaty. Bo w sumie mogłam wziąć większy kubek. Wtedy miałabym na pewno pewność. Na pewno miałabym pewność. Dobra, powinno wystarczyć. Idealnie, idealnie wystarczyło na te dwa kubki.
You can buy.
Dostałam informację o tym, że mogę kupować rzeczy w sklepie, ale nie wiem, czy chcę. Tutaj mamy jeszcze podnieść jakieś rzeczy i umieścić przedmioty. Tort? Ej, nikt nic nie mówił o jakimś torcie. Dobra, wiecie co? Kupmy w takim razie tort, bo skoro jeszcze muszę urządzić tutaj przyjęcie. W której kategorii? Tutaj myślę, że w jedzeniu będzie tort. Bardzo podoba mi się to menu, że ono jest takie... O, jest! Że jest w ten sposób sterowalne. Mamy tort i spójrzcie, jak to wygląda. W ogóle pojawia nam się panel z tymi przedmiotami. No dobra, 10 dolarków. W takim razie, jak mam to kupić? Tylko czekoladowy czy ten różowy? Myślę, że różowy. Mam go po prostu wziąć? Tak! Okej, kupiłam tort. W takim razie, skoro kupiłam tort, to ustawmy tort na stole. Ach! Jak mogłam tego nie zauważyć? Dobra, wiecie co? <laughs> Chyba się zorientowałam, o co chodzi. Tutaj jeszcze był jeden przewrócony kwiatek. O nie! Wcale nie pomaga, Agu. Spróbujmy go podnieść i ustawić w dobrej pozycji. Tylko trochę tu jest za wysoko dla mnie. Okej, udało się! Wybierzmy sobie zlecenia. I zlecenie w 100% wykonane. Udało mi się to zrobić. Chociaż powiem szczerze, było to dość męczące.
You have unlocked new purchasable items.
Dostałam właśnie informację, że odblokowałam nowe narzędzia i będę mogła sobie je kupić w tym panelu, w moim tablecie wirtualnym. Ale tego się dowiemy ewentualnie w kolejnym odcinku z tej gry. Jeśli Wam się oczywiście spodoba. Dajcie mi znać, czy chcecie z tego serię. Przyznam szczerze, że to jest super męczące, bardzo duży wysiłek, ale bardzo też sporo radości. Ja wiecie, lubię takie gry remontowe i mam nadzieję, że Wy również. Jeśli tak było, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, żeby nie pominąć innych filmów na kanale. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa!